Dzisiaj już kolejną niedzielę. Słowo Boże prowadzi nas do wydarzeń, gdzie zmartwychwstały Chrystus przychodzi do swoich uczniów. Przychodzi, aby ich umocnić, umocnić wierze, aby uratować ich przed tymi niepokojami, zwątpieniami, które ich dręczyły. Także dzisiejsza Ewangelia, ten fragment Ewangelii Świętego Łukasza opowiada o tym, że Pan Jezus przychodzi do swoich uczniów. Przychodzi wtedy, gdy jeszcze ciągle przeżywają wątpliwości, kiedy są ciągle pełni zdumienia i niepokoju. Ale przychodzi do swoich uczniów wtedy, kiedy właśnie jako Jego uczniowie są zgromadzeni w jednym miejscu i gdy rozmawiają ze sobą o Panu Jezusie, o tych wszystkich wydarzeniach, które w tamtych dniach rozegrały się w Jerozolimie. Zaledwie kilka, kilkanaście linijek wcześniej, w tym samym dwudziestym czwartym rozdziale Ewangelii Łukasza, słyszeliśmy opowieść o tym, jak Pan Jezus podszedł do dwóch uczniów, Kleofasa i drugiego, którzy opuszczali Jerozolimę właśnie po całym zamieszaniu związanym z męką, śmiercią Pana Jezusa, ale także już po pierwszych informacjach o tym, że grób jest pusty, że już pierwsi uczniowie opowiadają, że Pan Jezus zmartwychwstał. I Pan Jezus, chociaż nierozpoznany w drodze, podchodzi do nich wtedy, kiedy o Nim rozmawiali ze sobą. Kiedy tamte wydarzenia przybyły przedmiotem jakiegoś wielkiego ich zainteresowania. Można powiedzieć, że Pan Bóg, choćby w tych dwóch obrazach Ewangelii, wskazuje nam, kiedy On chętnie przychodzi do człowieka ze swoją łaską, z łaską umocnienia, z tym wszystkim, co sprawia, że w naszym życiu pojawia się wewnętrzny pokój, dzięki czemu uzyskujemy wiarę i nadzieję. Przychodzi, używając może słów ze Starego Testamentu, do tych, którzy Go szukają. Przychodzi do tych, dla których sprawa Boga jest czymś ważnym, którzy wobec Pana Boga nie są obojętni. W Księdze Apokalipsy usłyszymy słowa, że obyś był zimny albo gorący, a tak skoro jesteś letni, chcę cię wyrzucić z moich ust. Najgorsza wobec Pana Boga jest obojętność. Pan Bóg przychodzi wtedy, kiedy jest przedmiotem jakiejś naszej pasji. A to stawia nas przed pytaniami, na ile często sprawy Pana Boże, sprawy Boże, sprawy Pana Jezusa są obecne w naszych rozmowach, w naszych troskach, pragnieniach.
Jedna z dziewcząt, które uczestniczyły w spotkaniach grupy Oazy Dzieci Bożej, Dzieci Bożych opowiadała, odpowiedziała kiedyś na pytanie, dlaczego poświęca tyle czasu, aby w tych spotkaniach każdego, w każdym tygodniu uczestniczyć. Na co stwierdziła, że tutaj może z rówieśnikami porozmawiać o Panu Bogu, pomóc sobie wzajemnie w zrozumieniu Pisma Świętego, zrozumieniu i pełniejszym przeżywaniu swojej wiary. Kiedy o tych samych sprawach próbowała rozmawiać z koleżankami, z kolegami w szkole, spotykała się z brakiem zrozumienia, z drwiną. Tutaj byli ludzie, którzy chcieli z nią o Panu Bogu rozmawiać. Czy my rozmawiamy o Panu Bogu? Czy dajemy o Nim świadectwo? Czy sprawy Pana Boga są już dla nas rzeczywiście ważne? To pierwsze pytanie, przed którym stawia nas dzisiejsze Boże Słowo. A kiedy już Pan Jezus przychodzi do tamtych uczniów, nie tylko umacnia ich wiarę, pokazując swoje poranione ciało, tego akurat elementu w tej relacji o spotkaniu zmartwychwstałego Pana Jezusa z uczniami w drodze do Emaus nie ma. Natomiast w obydwu tych wydarzeniach Pan Jezus robi jedno. Pan Jezus mówi, tłumaczy, co w prawie Mojżesza u proroków, u proroków i w psalmach odnosi się do Niego. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma. W drodze do Emaus działo się podobnie. Pan Jezus tłumaczył, które słowa Starego Testamentu zapowiadały Jego przejście, Jego misję, te wydarzenia, które rozegrały się na Golgocie, które zapowiadały Jego zmartwychwstanie. Dzisiaj, kiedy przeżywamy po raz trzynasty niedzielę biblijną, kiedy rozpoczynamy tydzień biblijny, chcemy, chciejmy zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście sięgamy do tej księgi, przez którą Pan Bóg nie tylko pozwala się poznać i zrozumieć, ale przez słowa tej księgi On rzeczywiście do nas przychodzi. Bo kiedy to Słowo Boże jest odczytywane, to sam Pan Bóg do nas przemawia. Przemawia z tym Słowem, które ma moc, które nie tylko pozwala odnaleźć się na drogach naszego życia, ale też przynosi nadzieję, siłę. To Słowo jest w stanie przemieniać nasze serca i całe nasze życie. I znowu pojawia się pytanie, kiedy ostatni raz sięgaliśmy do tej świętej księgi?
Czy w ogóle z Księgą Pisma Świętego, Nowego, a może i Starego Testamentu w swoim życiu się zapoznaliśmy? Pan Jezus wyjaśniał uczniom, co we wszystkich pismach odnosiło się do Niego. Robił to w drodze, robił to w spotkaniu w jakiejś sali. Skoro to wyjaśniał, to znaczy, że oni te słowa już jakoś znali. Nie mieli tej księgi prawdopodobnie w ręce. Jaka jest nasza znajomość Słowa Bożego? Kiedy ogląda się rozmaite telewizyjne teleturnieje, to taką grupą pytań, na których zawodnicy chyba najczęściej polegają, są właśnie pytania dotyczące życia religijnego, treści, które są zawarte w Piśmie Świętym. Dla tych, którzy tę księgę czytali, są to pytania łatwe. Warto może ten tydzień biblijny potraktować jako szczególne zaproszenie, aby znaleźć czas, aby po tę księgę sięgnąć. Sięgnąć nie tylko po to, aby poznać i zrozumieć, ale by to słowo było przez nas odebrane właśnie jako skierowane tu i teraz do mnie, po to, aby mi wskazać drogę, aby mnie prowadzić i umacniać. I wreszcie, kiedy Pan Jezus do swoich uczniów przychodzi, kiedy tłumaczy im Słowa Boże, cała ta relacja dzisiejsza kończy się zdaniem: wy jesteście świadkami tego. Każdy człowiek, który doświadczył spotkania z Panem Bogiem, który w jakiś sposób Go odkrył, jest wezwany do tego, aby tym swoim doświadczeniem dzielić się z innymi. Pan Jezus szereg razy mówił, że posyła swoich uczniów, aby głosili Ewangelię, aby to, co sami przeżyli, stało się udziałem także innych. To byśmy i my mogli o sobie powiedzieć, że każdego dnia to świadectwo o Panu Bogu jest w naszym działaniu obecne. Bo dopiero wtedy ta wiara jest przez nas w pełni przeżywana. Dopiero wtedy daje nam w pełni nadzieję, siłę, dopiero wtedy kształtuje nasze życie. Niech więc to ta zachęta, którą dzisiaj słyszymy, aby sprawy Boże były dla nas ważne, abyśmy o nich rozmawiali, abyśmy tymi sprawami się przejmowali, abyśmy odkrywali Pana Boga w konkrecie Bożego Słowa, przez poświęcenie Mu konkretnego czasu każdego dnia. To zaproszenie do tego, abyśmy tym doświadczeniem wiary dzielili się z innymi. Niech to będą wezwania na ten szczególny tydzień i na całe nasze życie. A, i, a wtedy i my doświadczymy tego pokoju, tego ukojenia, tej nadziei i siły, które są owocem takich właśnie spotkań ze zmartwychwstałym Chrystusem.